Słuchajcie, musicie mi pomóc! Wiewiór, gdzie teraz jesteś? Nie widzę żadnych kanapek.
Co 20 lat wychodzą na powierzchnię i kradną różne rzeczy, by zrobić z nich muszlę, którą następnie prezentują samcom w tak zwanym miłośnadzie, czyli w tańcu miłości.
Och, no cóż, wolałbym jechać z tobą, Dereku, lecz skoro tak każesz. <laughs> Bądź spokojny, Derek. Jeśli coś się stanie, zawsze możesz liczyć na mnie.
<laughs> To straszne! Nasz mamin synek nie będzie mógł sobie kupić laleczki. Dość tego! Doigrałeś się!
Obiecałem chłopakom, że spotkamy się z nimi w katakumbach i poszukamy robali. Super, he?
Brachu, współczuję ci. Musiałeś wybrać ten dzień.
Ja, guru z góry, poddałem cię próbie, tak jak liść jesienny poddawany jest próbie utknięcia w poprzek rynny. Ale teraz próba dobiegła końca, a ty poległaś. Widzisz, księżniczko, w królestwie rozeszła się wieść, że przyjmiesz wszystkich i cóż, jest też kolejka do kolejki.
Pan Biały nie jest zadowolony z twoich postępów, a raczej ich braku. Tak, i kiedy zobaczy cię nie tylko kot, medium i ten świrus na rogu ulicy. Zrobiłbym dla ciebie wszystko, Iden, ale nie umiem latać. Trzymajcie się! Spróbuję!
Zawsze się go bałem, a ty pomogłeś mi go przepędzić. Jestem na twoje zawołanie, było ekstra.
Nie było czasu, by zebrać większą armię, ale przy dobrym planie i organizacji nawet nieliczne siły mogą dużo zdziałać.
Diamentogłowy! Koniec z tobą, Vilgax! Te chwyty mam dobrze opanowane.
O nie, to niewiarygodne! Aresztujecie niewłaściwych ludzi! Zamknijcie tych wstrętnych Adamsów!
Co ja mogę na to poradzić? Przeszło 20 lat pracuję w policji, ale jeszcze nigdy nie było takiego spokoju chyba. Przestępcy poszli na urlop.
Myślicie, że nie wiem, jak was pokonać? W górę, w górę, w lewo, w dół i po was! Handlujemy jedynie filmami, które mają tytuły jakimś cudem pasujące do każdej rozmowy. Nie mów o popcornie, debilu, bo znowu zacznie strzelać. Myślę, że to nie będzie konieczne. Czy nagrania monitoringu czegoś dowodzą? Oni zabawiali u mnie tydzień wcześniej. W zeszłym tygodniu wysłałem swoje wspaniałe wiktoriańskie kreacje prosto do więzienia w Coolsville. A, rzeczywiście to świństwo. A ty? Ty się po prostu weź w garść. A przy okazji podrap mnie po zadku. Ale że co? A ty to skąd wiesz?